Kurwa, nie wiem, kurwa, ja odbijam.
Co? Czemu ten ziomek cały czas do siebie gada? <laughs> O co chodzi? Podwisłocza 31, to jest tu na pewno? Jak numer lokalu i piętro czwarte. To nie jest tutaj w ogóle. Jeszcze musiałem trafić na chłopa, co nie potrafi zaznaczyć pineski poprawnie. No przecież to jest jakiś specjalny dzień, nie? Dobry, to...
Siema, ty jesteś Mlodyhubi?
Tak, no.
Siema.
Siema, jak tam? Po to dobra, to miłej pracy i siemka.
Dzięki. Wzajemnie, nie? Może się jeszcze kiedyś złapiemy.
Siemka, dzięki. No na pewno. Jeszcze sporo będę jeździć.
A, zrobimy sobie zdjęcie, bo dziewczyna mówi tak, zrób sobie z nim zdjęcie.
Jasne, jasne. Jasne. Co dzień to zaskakuje, nie? Ale mega spoko ziomek. My akurat jedziemy, bo oczywiście, no nie będę tutaj używał słów nienagannych, żebym tak to ujął, ale źle została zaznaczona pineska. No a wiecie, z pineskami to jest tak, że ktoś może adres mieć stary podany, gdzie zawsze zamawia, a powiedzmy sobie przyszedł tutaj, nie? I zapomni tamtego wykasować. No i powiedzmy, że nie wiem, no już przemieści się, jest w jakimś parku, jest w jakimś mieszkaniu u kogoś, no i tam zamówi, nie? Więc no ja powinienem raczej do tej pineski. No ale dobra, no podjedziemy. Już powiem tak, że czasowo to jesteśmy no w dupie totalnej, no ale nie ma się co przejmować. Kurde, ale fajnie, fajnie. I to jeszcze stały widz, to jeszcze stały widz, także pozdrawiam, na pewno będziesz to oglądał. Co do pani? Proszę bardzo. Smacznego. Do widzenia. Ty tym bardziej o co chodzi, jak to zaznaczony w ogóle inny adres, był, znaczy ten, już dobra, mniejszy. Będę musiał sobie tą kierownicę znowu poprzykręcać, bo znowu coś lata.